Siemaneczko, z tej strony Pawelion. Dzisiaj będziemy sobie grać Brawl Stars. Jak widzicie, mam Shelly na dwudziestym rang, rangu. No i dzisiaj sobie kupimy pomocnika Bulla. Oczywiście kupujemy i mamy. Pewnie dzisiaj sobie w nim dużo pogramy. I mamy pomocnik Bull. Tu jest jeszcze jest złoty Mecha Bo. Ale według mnie bardziej się opłaca to kupić. Ale dobra, jeszcze sobie otworzymy skrzynkę, może jedną. O, już myślałem, że coś dropnie. Gemy, okej. Gemy. Gemy zawsze na propsie. Dobra, zagramy sobie w starcie. Mm, I zagramy Bullem. I mamy Bulla. Gramy. Um, mówcie do kiedy chcecie ten opening, bo tam pisał ktoś, że do czterdziestu skrzynek chcecie mieć y, opening, ale nie wiem do kiedy zbierać w ogóle, bo mam cztery tysiące, cztery tysiące sto pucharków, więc mm, nie wiem do ilu zbierać może, o, może tak. Pewnie będzie za pięć tysięcy pucharków będzie no ten big, znaczy mega box, to będzie spoko. No i możemy mieć piąte miejsce, ale chyba raczej nie. Albo może raczej tak. Dobra, nie, proszę, nie. Nienawidzę. Pikachu, dlaczego się nie ruszasz? Masakra. Z tymi ludźmi. Minus pięć, najgorzej. Dobry, gramy chyba solo. Spróbujemy. Dobra, gramy solo, bo masakra. Nawet nie mamy cztery tysiące sto przez to. Dobrze, że nie ma minus sto albo dziesięć. To by było najgorsze. Ale raz było tak, że oblężenie po prostu minus osiem było. Kurde, net, net. Proszę, żeby net mi działał. Bo będzie słabo, gdy nie będzie mi działał. Bo wolno chodzę, więc nie mam za dużo. Dobra, chwilę się pokryjemy. Co ty, gościu, chcesz mi zrobić? Co ty chcesz mi zrobić? Dobra, ej, fajnie wygląda ten pomocnik Bull.
Ale w czym on tak pomagał, że pomocnik? Nie wiem, co on trzyma. On ma chyba futbol. Och, ale lagi! Nani! Nie! Proszę tak nie robić! No nie wierzę, jak ja słaby jestem w tą grę. Dobra, nie gramy Bullem. <laughs> Co? trzysta dziewięćdziesiąt siedem? No Bull nie, na, nie należy do mojej najlepszej postaci. W sumie mam na nim e, chyba szesnastą rangę. Chyba tak. Ale nie należy do moich najlepszych postaci. W ogóle tak za dobrze to nim nie gram. I nie lubię za bardzo nim grać. Gram tylko wtedy, gdy jest bardzo dużo krzaków. On wie, że ja tu jestem. On wie. No proszę tak nie robić, zabije mnie Barley, naprawdę? Nie wierzę. Dobra, teraz idę tu. Giń! Nienawidzę nim grać, jeszcze przy takich lagach. Nienawidzę grać Bullem. Nienawidzę. Nawet żadnej rundy nie wygraliśmy z pięciu minut. Nie wiem. No dobra, zobaczymy, czy to wygramy. Może inną postacią nam się poszczęści. Może Tikiem zagramy. Dobra, zagramy duo. Albo dobra, już gramy. Pomocnikiem, Bullem. Chyba z Klanowiczem. Nie wiem, zobaczymy. On też ma chyba lagi. No ale ja mam ostre lagi. Nani. Nie wiem, czy wstawię w ogóle ten odcinek. Chyba wstawię. Bo masakra, ale lagi. Albo w złym miejscu nagrywam, albo po prostu taki internet. Ale myślę, że chyba odwrotnie. Dobra, niech będzie chociaż trzecie miejsce, nie? Tylko o tyle proszę. Czyżby Spike miał Star Powera i Leon? No giń. Giń, nie jesteś mi już potrzebny. Nie wierzę. Spadaj.
Ty, Leon. Kurde, tutaj się... O, Spike! No to elo. A, w sumie w tej rundzie już nic prawie nie zrobiłem. Tylko ciągle mnie zabijają, no. Come on. Trzecie miejsce, proszę, trzecie miejsce, proszę, proszę, proszę. Nie, drugie. Jest, drugie chociaż. Dobra. E, następnym razem wbiję, jak się zobaczymy jutro, to zobaczę, czy wbiję może trzysta. Spróbuj, czekaj, zobaczę, jakie są nagrody. Zobaczę, jakie są nagrody. sto pięćdziesiąt na pięćset jest duża skrzynka i tu jest mega skrzynka. Co piszesz? Szybko, bo nie ma czasu. Ha. Dobra, odpiszę mu jak tak. Dobra, dam ci kciuka i tyle. Dobra, elo. Gramy! Gramy! Zobaczymy, jak to wyjdzie. A, jeszcze zapomniałem, no kurde. Musicie zasubskrybować ten kanał, jeśli chcecie mieć, żebym miał ym, więcej filmów, filmów wstawiać z tej gry. Bo nie tylko w nią będziemy oczywiście grać. Ustawię sobie chyba awatara na YouTubie. Yy, Brawl Stars. O Jezus. No proszę ginąć. W ogóle Tick, jak ma bomby, to bomby mu rozmniejszają się chyba w tym miejscu. Nie, rzeczywiście nie. Dobra, nieważne. Zalajkujcie kanał i zadzwoneczkujcie, wtedy będziecie mieć powiadomienia. Nie, Crow. No nie! Tick ma bardzo mało życia. Chyba ten odcinek jest, nie będzie udany. No nie. Dobra, zagramy solo. Sorry. Zagramy solo.
Zobaczymy, ile procent. Ej, dobra, jeszcze jedna runda i chyba kończymy odcinek. No ale widzicie, że kupiłem tego pomocnika Bulla, więc widzicie. Zbierałem też długo, długo te star pointsy. Ale no. Wy się bijecie o tą skrzynkę? Spoko. To ja bym sobie wezmę. Elo. <laughs> O nie! Tara! Dobra. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Plus dwa. I myślę, że w następnym odcinku e, może sobie otworzymy te skrzynki lub na sto procent coś musi wypaść. Nie powiedziałbym tak. Nawet bym się po prostu nie zdziwił, gdyby mi wypadł Rico, Penny albo Carl. Ale też bym bardzo chciał tego pana. <laughs> Albo tego pana. Leona bardzo um, po prostu tak ludzie go hejtują, że masakra. Albo Tary bym też... Wszystkie postacie bym przyjął. Dobra. Mm,